Minął rok i znowu jesteśmy w lesie i znowu będziemy oglądać horror. Początkowy pomysł, który wydawał się dosyć szalony, okazał się strzałem w dziesiątkę. Okazuje się, że w Grudziądzu jest mnóstwo widzów, którzy chcą oglądać horror właśnie w lesie, właśnie w tych nietypowych okolicznościach przyrody.
Przy realizacji tego projektu nie chcieliśmy robić hałasu w lesie i dlatego mamy słuchawki, gdzie każdy może słuchać dźwięku, który nie jest emitowany na zewnątrz, więc nie płoszymy zwierząt leśnych i przy tym dobrze się bawimy przy takiej tematyce, jak jest horror. Odbieram to naprawdę dobrze, widzę po dzisiejszym dniu, że bilety szybko się rozeszły, jest duże zainteresowanie, więc jestem przekonany, że ta impreza się przyjmie na stałe w naszym kalendarzu.
Coś nowego na pewno, nie, jeszcze nie byliśmy, także chcemy spróbować czegoś innego i zobaczymy. No, może będzie fajnie, może nie, no nie wiemy. No ja nie byłem, także no, może będzie fajnie.
Oglądamy, tak, oglądamy z mężem, jesteśmy fanami i lubimy bardzo. Martwe zło, typu na przykład coś takiego, nie? No, trzymające w napięciu, dokładnie.
Oj, no takie najbardziej o zabijaniu. <laughs> Jakaś piła, jakieś ten, o to tak.
Tak, oczywiście, że się boimy i nie wiem, co nas czeka. Zobaczymy, co będzie, tak?
W lesie chciałabym zobaczyć, jakie to będzie wrażenie. Mam nadzieję, że przeżyję, <laughs> że wytrzymam cały seans. No, czekam na taką adrenalinę.
Nie przepadam, wolę thrillery, ale tutaj idę z czystej ciekawości. Ta atmosfera lasu, groza, to mnie intryguje, więc zobaczymy, jak to będzie.
Będzie strasznie, mrocznie i ciemno. Do tego silent disco w kinie plenerowym. Warunki do tego, żeby się bać w dzisiejszej nocy jak najbardziej są.
To zbieramy się pomalutku i ruszamy w las, dobrze? Proszę się trzymać, nie zgubić i proszę zachować ostrożność.
Can't you see you belong to me? With every step you take.